Witam. Jak widzicie, trójkąciki mam już tak częściowo dopasowane. No, na razie jest przyłapany tylko tutaj. Teraz to będę musiał wyciąć z powrotem. Z drugiej strony mam to samo. I już Wam teraz mówię, co zrobiłem. Też jest tu przyłapany. Zanim go przyłapałem oczywiście. Musiałem przeklepać ten rant cały zmienić. To było tutaj za szerokie, więc musiałem go bardziej zamknąć do środka, czyli musiałem to przesunąć o jakieś 2 mm, to gięcie w tą stronę. I teraz tutaj, na tym wewnętrznym, żeby tu pasowało, mogłem też tutaj próbować to przeginać, ale no tu nie dałoby się. Z tego względu, że jest zgięcie tu, jeszcze tutaj po łuku, więc tu było rozcięte. Dokręcony ten kawałek tutaj, tu ładnie spasowany, żeby z tym leżał. Wtedy przyłożyłem trójkącik, przyłapałem go. Maska ustawiona, podłożone listewki z jednej i z drugiej strony, żeby szczeliny tutaj pasowały, żeby to wszystko było tak jak tutaj jest, żeby tak było. Tak jak mówiłem w poprzednim vlogu, tu jest większa, ale nie ma problemu, bo ta maska będzie przesunięta, to jest na razie założone do pasowania, więc trzeba pamiętać, żeby taka szczelina jak jest tu, żeby było to samo tutaj. I tak samo z drugiej strony. Teraz akurat się przesunęła, a wiadomo, że jak przychodzi w maluchu zamek, to ten zamek też to ustawia, że ona potem już sobie nie lata, bo te zawiasy są takie miękkie, że o, jak widzicie, to wszystko się przegina. No to jest tylko i wyłącznie Fiat 126P, więc teraz tu mam ustawione, tu sobie dopasowałem, żeby tu się licowało tak. I jak tu miałem dopasowane, no to sobie wtedy wytrasowałem, bo tutaj było za dużo, więc nałożyłem jedno na drugie, wytrasowałem, odciąłem nadwyżkę, zrobiłem łączenie do czoła. Teraz poodcinam to, odkręcę, wyciągam, szlifuję w epoksyd. No i już będę mógł to powstawiać na gotowo. Także teraz będę miał to zrobione. To jest też rzeczą ważną, bo to robi tutaj jako wzmocnienie całego tego wszystkiego, żeby się karoseria nie gięła. Więc jeżeli to będę już teraz miał wstawione, montuję go w obrotnicę. Środek mam połączony, jedynie jeszcze co muszę wziąć, bo z tego co mi wiadomo, to też z tymi pasami Jest taki problem, że mocowanie pod zapasówkę są źle poustawiane i potem zapasówka jest za wysoko, nie idzie domknąć maski, więc jeszcze tutaj sobie przymierzę zapasówkę dla pewności, czy tu wszystko leży tak jak należy. Leży tak jak należy, nawet się rymuje. Jak tu będę miał pewność, że jest wszystko ok, montuję go w obrotnicę, biorę się za podłogę i coraz bliżej końca. Dobra, na razie tyle. Odcinam, szlifuję, wstawiam.
Jak widzieliście przed chwileczką, maluszek podłoga w masach uszczelniających. Teraz poszedł na to epoksyd, bo epoksydem tylko robiłem miejsca, gdzie było zdrapany ten biały epoksyd po piaskowaniu, więc tam zrobiłem epoksyd z pędzla, na to poszły masy uszczelniające. Tak zawsze robię z pędzla i tak, więc tutaj nie było żadnej różnicy. I teraz na ten epoksyd przyszedł ten mój epoksyd. Następnie teraz polecą masy natryskowe, poliuretan i podłoga jest gotowa. Tam też jak widzieliście, nie wiem czy to widać, trzeba kamerę wziąć. Jak widzieliście, wiszą sobie jakieś tam elementy blacharskie od Fiata. Też to przy okazji urobiłem więcej epoksydu. Tu stoi tylny pas od Sejka. Powoli kompletuję części na tamtego rupcia, żeby go pociąć, tak jak każdego. A teraz urobiłem też więcej tego epoksydu. Przy okazji, jeszcze raz co tam widać. Przy okazji zrobię zbiornik od SHL-ki, która tam u mnie stoi. Teraz jest akurat nakryta, żeby nie zaszła odkurzem. Jak widzieliście, tam ona jest w oryginale, nie będzie lakierowana, nic nie będzie robione, tylko zbiornik od środka był mocno zardzewiały, więc był wypiaskowany, tylko sam środek oczyszczony, wymyty, odtłuszczony. No i teraz tak jak każdy inny zbiornik robię, zaleję go epoksydem.
I będę sobie siedział i nim mieszał. Potem epoksyd wyleję. No oczywiście ten epoksyd to już praktycznie mówiąc do niczego się nadaje. No w sumie gdzieś tam może coś z pędzla jeszcze bym mógł położyć tym. Zazwyczaj go gdzieś zużywam tam jeszcze na pędzel. Zobaczymy, może coś tam będzie do pomalowania. Szmatkę. Widzicie, dlatego to okleiłem, żeby tutaj nie pobrudzić. Teraz taśma. Obkleję sobie wlew. No i będziemy nim chlupać. Dobra, ja na chwilę wyłączę, że mam zaklejony. No i teraz będziemy sobie siedzieć i przelewać tu dobrze wlewik. Zaimpregnujemy. Metoda ta sprawdzona już na zbiornikach od samochodu. Zbiornik od Bisa też był tak robiony. Paliwem jest zalany, nic się nie dzieje. Zresztą to ja wiedziałem, że się z tym epoksydem nic nie dzieje, bo kiedy już robiłem próbę taką, czy można go stosować gdzieś przy jakichś paliwach. Nie ma żadnego problemu, można go spokojnie stosować. I tak trzeba sobie przelewać. No niestety dużo farby trzeba, o, słabo przykleiłem taśmę. Dużo farby trzeba nalać, żeby miało się co rozpłynąć, no ale nic się na to nie poradzi. Najważniejsze, żeby był dobrze zalany. Dobra, ja sobie będę mieszał. Aha, jak mnie ogląda jakiś szpec od lakierowania, podpowiedzcie mi, jakie kupujecie rękawiczki, bo mnie normalnie szczela z tymi rękawicami gumowymi. Jedno dotknięcie, czasem nawet takie są badziewne, że nawet się dotknie farby i rozpuszczalnik, który jest w farbie, potrafi rękawiczkę rozpuścić, chwila, moment, ona się rozdziera. Teraz robię w takich. No masakra. Kupiłem takie niebieskie, ponoć miały być odporne. No, odporne. Odporne może są, ale są tak delikatne, że nawet przy trzymaniu pistoletu gdzieś się o coś zahaczy i one się rozdzierają. Temat wkrętarki już jest zamknięty.
Dzięki tam za podpowiedzi. Jednak zdecydowałem się na Milwaukee. Nie wiem, tak jakoś wyszło. Dobra, ja teraz ten zbiornik pochlupię. Pomaluję go tam w środku. Jak spuszczę farbę, to pokażę, jak to tam wygląda. Jak widzicie, zbiorniczek w środku jest ładnie pomalowany. Wlewik tutaj górę, samą górę. To ładnie pędzelkiem zrobiłem. Tak samo korek, bo korek jest aluminiowy, ale ta wstawka w środku jest stalowa. Też to było wypiaskowane i też tak samo jest zrobione epoksydem. Jak będę robił poliuretanem maluszka, no to wtedy mu też tak samo to pomaluję. I tam jeszcze podstawka pod akumulator też tak samo, bo tam wychodziła rdza, kwas kiedyś się wylał i to sobie tam przyrdzewiało. Dobra, to by było na tyle w tym. Ja już powoli, powoli kończę tego malucha. Jeszcze masy w środku, no i cały oczywiście po wierzchu w epoksyd też, ale to najpierw podłoga potem będzie oklejona, z powrotem wróci na wózek inwalidzki. Zaraz się biorę za wyspawanie wózka. Akurat dzisiaj przyjechały profile, bo ten wózek, który był, to był wózek od Bisa i ten wózek zostaje u mnie, a tutaj typowo dorobię tylko wózek taki transportowy. Więc zaraz się biorę za cięcie materiału i dorabianie wózka pod 126. Także dzięki, pozdrawiam.